Wiele osób twierdzi?
Tak, w dużym stopniu muszę powiedzieć, aczkolwiek to nie są te same losy.
A takie momenty właśnie najbardziej, które pana życia są y, bliskie hodowli panu.
Jako człowiek jeszcze... Nie, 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 nie. Na ogół nie ma. Ze Adasiem Miauczyńskim jest historia dziwna. Chcę wam powiedzieć, że Marek Koterski przyniósł mi scenariusz Domu Wariatów, o którym wspominałeś na początku. To był pierwszy film, który zrobiliśmy razem. I przyniósł go niesłychanie nieśmiało, mówiąc mi, wręczając mi ten scenariusz, że pisał go z myślą o mnie. Kiedy go przeczytałem, przeraziłem się, skąd ten facet może znać moje życie. Było to tak niesłychanie bliskie mojemu przeżyciu. I dopiero po jakichś dwóch latach, kiedy zaczepiła mnie pewna kobieta na ulicy i zadała to samo pytanie, powiedziała: proszę pana, kim jest ten reżyser tego filmu i w jaki sposób on dotarł do mojego życia, żeby tak je opisać? To wtedy zrozumiałem, że to jest postać niesłychanie zunifikowana w swoich e, odruchach, w swoich lękach, w swojej samotności i tak dalej. To jest wielu z nas i wielu z nas przyznało się, bo ja rozmawiałem na temat tego bohatera z ogromną ilością ludzi. I nie mówią tylko o natręctwach, że wykonują trzy razy w prawo ruch łyżeczką i cztery w lewo, że piją na siedem, że palą na siedem i tak dalej. Każdy ma własne jakieś y, dziwactwa i natręctwa, ale one w nas są. Ten bohater jest we mnie w innego typu losie. Kiedy Marek y, pisze, na przykład we Wszyscy jesteśmy Chrystusami, była taka scena, kiedy e, ja leżę związany w izbie wytrzeźwień i matka odeszła i ja wyję po prostu w takim pijackim e, wyciu: mamusiu, dlaczego nie pogłaskałem cię po twarzy? Dlaczego nigdy nie pomyślałem o tobie, że byłaś małą dziewczynką? Dlaczego nie pomyślałem, że byłaś młodą kobietą marzącą o miłości? Zawsze myślałem, że jesteś dorosła i silna. No to muszę powiedzieć, że rzadko zdarzają się takie okazje, że aktor ma do wypowiedzenia słowa, które najczęściej w jego prywatnym gardle grzęzną i nie są wypowiadane. To jest niesłychanie odkrywcze w tym twórcy, że porusza taką niesłychanie delikatną i cienką nutę naszego organizmu. Kiedy sobie przypomnę własne życie i wszystkie niedostatki, brak takiej pieszczoty w stosunku do mojej matki i nieumiejętność wypowiedzenia jej słów miłości, odczuwam to jako naj, największą stratę, bo dzisiaj już nie mogę tego nadrobić.
Jeszcze mam